Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. I ja Was dzisiaj zapraszam na kolejnego vloga. Ja ogólnie uwielbiam dla Was nagrywać vlogi, po prostu Wam pokazuję zwyczajnie moje życie. Mam nadzieję, że Wam też podobają się moje vlogi. Jeśli tak, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. No i oczywiście, jeśli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie kciuka w górę. I aktualnie jest sobota, jest chyba 4 lipca, także to jest taka pierwsza, można powiedzieć, taka typowo wakacyjna sobota, no bo wiadomo, że w tamtym roku no była sobota, ale to wiecie, było tuż po zakończeniu roku, także jeszcze tak tych wakacji nie można było poczuć. Chociaż jak słyszycie po moim głosie, ja swoich wakacji dalej nie poczułam, ponieważ jestem chora. Znaczy teraz już nie jestem, byłam chora i to tak, znaczy nie chcę powiedzieć, że poważnie, bo w sumie nie wiem, co mi było, bo nie byłam u lekarza ani nic z tych rzeczy. Ja Was może odstawię, bo trochę mi niewygodnie jest tak Was trzymać przez cały czas. Także ja ogólnie nie wiem, co mi tak do końca było. Natomiast coś było nie tak ogólnie. Dlatego, że miałam we wtorek i w środę miałam gorączkę, właśnie ból gardła, kaszel. <clears throat> Zresztą jak słyszycie dalej po moim głosie, w ogóle bardzo krzywo stoicie, ale nie chcę chyba Was już poprawiać, bo jeszcze krzywiej będziecie stać. Także naprawdę właśnie ból gardła, kaszel, katar, gorączka i w ogóle takie osłabienie. I do tego wszystkiego w środę zaczęła mi się lać krew z nosa. W środę? Nie, w czwartek, w środę. Czekajcie, bo już zgubiłam rachubę czasu. Nie, to było w czwartek, to było w czwartek. W czwartek już rano nie miałam gorączki, już się w miarę okej czułam. Też jakoś nie byłam mega osłabiona, ale faktycznie dalej trochę nie miałam siły i do tego wszystkiego puściła mi się krew z nosa. I to po prostu tak, że ogólnie zasady są takie, nie wiem, pierwszej pomocy i w ogóle, i w ogóle, że jeśli tak do 20 minut wam się leje krew z nosa, to trzeba jechać do szpitala na SOR i tak bardzo pilnie. Mi się ta krew lała przez półtorej godziny. Po prostu półtorej godziny stałam z chusteczką i ta krew mi się lała. Może wiecie, nie jakoś bardzo, ale faktycznie, no, wiecie, cały czas to mi kapało z nosa. Chociaż było naprawdę z 10 takich momentów, że mi wyleciał skrzep z nosa i po prostu ta krew leciała, jakby wiadro ktoś z tego po prostu, nie wiem, nosa wylewał. Także to było straszne. I wiecie, ja też nie miałam siły, mnie głowa zaczęła boleć, zaczęło mi się kręcić właśnie w głowie. No ogólnie czułam się taka osłabiona, jak przez półtorej godziny krew wypływała z mojego ciała.
Także to naprawdę nie było nic przyjemnego, ale prawdopodobnie, nie wiem, w poniedziałek albo po prostu będę musiała jechać do przychodni po skierowanie do laryngologa na przepalanie naczynek, bo ja jeszcze we środę robiłam test na covid w domu, taki wiecie, miałam po prostu jakiś z apteki i on był z wymazem z nosa, więc mogłam sobie tam po prostu coś uszkodzić, plus też byłam osłabiona, jest gorąco, także zażywam żelazo od wczoraj, tak przez tydzień muszę pozażywać, żeby <clears throat> nie doszło właśnie do jakichś problemów zdrowotnych. No, także tak, ale wydaje mi się, że moją chorobę już możemy zostawić, ona już prawie przechodzi i w sumie teraz tylko już myślimy o pozytywach. Dzisiaj byłyśmy z moją mamą w centrum handlowym, także pokażę Wam, co dorwałam. Dobra, już jestem i tak. Ogólnie moja mama sobie też kupiła tam parę rzeczy, jakieś tam spodnie garniturowe i tam tego typu. Też jedną bluzkę z krótkim rękawkiem białą, ale ona jest taka sama jak te, które Wam tutaj pokażę, dlatego że ja sobie kupiłam w innych kolorkach. Po pierwsze kupiłam taką zieloną oliwkową. Bardzo proszę, tak to wygląda. Mega mi się w ogóle ten kolor podoba, bo on super będzie wyglądał i na jesień, i teraz na lato do opalonej skóry. To jest rozmiar tutaj XS. Kosztowała 29,90. Macie też tutaj, nie wiem, kod kreskowy, także nie wiem, jakbyście sobie chcieli taką bluzeczkę znaleźć. Także ona w sumie, ta bluzka mi się strasznie podoba, dlatego że ona z tego co widzę nie ma, aha, nie ma takiego, wiecie, chamskiego na przykład loga tego sklepu. Tutaj jest tylko taka malutka, w sumie to nawet mogę powiedzieć, że ładna wstawka. Także tak wygląda pierwsza bluzka i druga jest dokładnie taka sama, tylko że czarna. Tutaj w niej nie ma nic w sumie takiego specjalnego. No, taka też zwykła, tylko że ona jest na lewej stronie. Taka też zwykła, nadzwyczajna i właśnie mega ładny jest ten dekolt w serek. I jeszcze torebka. Tamta bluzka też 29,90 i teraz taka torebeczka. Bardzo proszę. Taka tutaj beżowa ze złotymi elementami. Ja mam taką samą, tylko że czarną. Pokażę Wam. Widzicie, ja mam jeszcze taką czarną. Także mam teraz takie dwie i naprawdę ta torebka super mi się sprawdza. O, tak. Dlatego, że ona jest dość pojemna, nie niszczy się. Miałam tylko taki jeden problem z tym łańcuszkiem, ale w sumie mój tata go naprawił, więc naprawdę to jest świetna torebka i w ogóle to jest w ogóle z ekoskóry też, jakby się ktoś zastanawiał. I właśnie tak wygląda torebka i ona kosztowała chyba 80 zł.
Tak, 79,90. Tutaj macie metkę, jakbyście chcieli. I też taka informacja, nie wiem, czy gdzieś tam kupujecie w tym sklepie, ale jest aktualnie promocja na drugi tańszy produkt, na torebki, walizki i tego typu rzeczy, minus 30%, więc w sumie moja mama kupiła sobie jeszcze taką inną beżową w tej samej cenie, czyli ta w sumie wyszła za 55 zł, więc naprawdę jak za torebkę z ekoskóry, z naprawdę fajnego sklepu, uważam, że to nie jest dużo, wręcz mało. I w ogóle wyjściowa cena tej torebki to jest 220 zł, więc uważam, że z 200 na 80 czy nawet 50 to jest naprawdę w ogóle mega, mega deal życia. I jeszcze kupiłam w Rossmannie lakier do paznokci. Aktualnie tak wyglądają moje paznokcie. Nie wiem, czy tutaj dobrze je zobaczycie, więc ja Wam po prostu Was może dam w ten sposób. Pokazywałam Wam je w poprzednim vlogu. Także tak wyglądają te paznokcie. Tu są takie ładne kwiatuszki. I ogólnie to jest taka różowa, delikatna baza z taką syrenką. Ja Was tutaj odstawię, bo będzie mi wygodniej Wam pokazywać. I stwierdziłam, że ogólnie takie paznokcie bardzo mi się podobają, bo estetycznie ładnie wyglądają. Są właśnie takie jasne, uważam, że do mnie pasują, bo ja jestem chyba tego typu osobą, która zawsze będzie wolała mieć takie klasyczne, jasne paznokcie. Ale stwierdziłam, że skoro są wakacje, ja sobie w sumie sama robię paznokcie, to warto byłoby kupić jakiś taki ładny kolorek, właśnie bardziej wakacyjny. Szukałam masełkowego żółtego, ale nie mogłam go nigdzie znaleźć, więc stwierdziłam, dobra, poddaję się i kupiłam po prostu różowy. To jest taki kolorek 121 i pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, które dorwałam, ale wczoraj. Kupiłam jeszcze bronzer i tusz do rzęs. I ogólnie to jest bronzer z Eveline. Ja szczerze mówiąc nigdy nie miałam innego. To jest jedyny bronzer, który ja miałam. To jest moje drugie opakowanie. Ale ja stwierdziłam, że ja do końca tak z bronzerami nie umiem jeszcze działać. I wydaje mi się, że chcę się po prostu nauczyć w ogóle, jak z nich korzystać. Dzisiaj mam delikatnie wykonturowaną twarz. Wydaje mi się, że całkiem ładnie to wyszło. Tak się nazywa właśnie ten produkt. Nie wiem w ogóle, czy Wy to dobrze widzicie, bo ja mam tutaj lustro z boku. Ja tak się mniej więcej patrzę, jak to wygląda. Także właśnie tak. I to jest odcień 02. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, wątpię. I to jest w ogóle ciepły odcień i właśnie do mnie zdecydowanie bardziej pasuje ciepły odcień. Także ogólnie po prostu kupiłam i tyle. I będę sobie właśnie tutaj z nim działać. Chcę sobie też kupić ogólnie pędzle do makijażu, bo chciałabym sobie podziałać i zacząć się malować pędzlami. W ogóle zobaczyć, jak to działa, bo ja się w sumie po prostu maluję mokrymi produktami, gąbeczką, a wydaje mi się, że Super też wyglądają właśnie sypkie produkty, albo jakieś w kamieniu, także, ale to wszystko w swoim czasie. No i też wtedy moja mama ma taki jeden bronzer, ale właśnie on jest w kamieniu, więc ja nie mam pędzla, ale po prostu kupię pędzel i jej zabiorę ten bronzer, bo ona i tak z niego nie korzysta. I tak, nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu, jakieś, nie wiem, z 2 miesiące temu, w jakimś jednym po prostu z vlogów, mówiłam wam, że kupiłam tą maskarę od Sky High. Uwielbiam ją, ja w ogóle kocham produkty z Maybelline. To jest chyba Maybelline i L'Oreal, to jest moja chyba ulubiona w ogóle, ewentualnie Bourjois Paris. To są takie po prostu moje top, top marki, kocham produkty od nich. Z Bourjois mam chyba korektory, podkłady, bazy i takie bardziej właśnie produkty do twarzy. Tusze do rzęs kocham właśnie ze Sky High z Maybelline. I tak, i to jest ogólnie kolor czarny, ale wczoraj na promocji za 35 zł jest w Rossmannie promocja, dorwałam taki. To też jest jakby czarny, tylko że nie wiedziałam w ogóle, jaka jest różnica między tymi dwoma produktami. I dopiero na jakimś vlogu chyba Wiktorii Łąckiej, o ile się nie mylę, który oglądałam jakiś czas temu, ona właśnie powiedziała, że ten to jest taka bardziej głęboka czerń. Także ja faktycznie pamiętam, że
2,000 years later.
ja jakby to jest moje drugie opakowanie akurat tego konkretnego tuszu. Właśnie najpierw miałam czarne, potem się przerzuciłam na jakieś w ogóle z innych firm, wróciłam do tego i w końcu kupiłam to, bo faktycznie ten kolorek jest taki bardziej taki głęboki, to jest taki cosmic black, taki kosmiczny czarny, po prostu taki mega, wiecie, mega, mega czarny już, nie? Ten też jest super i ten wydaje mi się, że jest nawet taki lepszy do, jak robimy taki make-up no make-up styl, że po prostu nakładamy tylko tusz, nie wiem, brwi i korektor. Dzisiaj akurat nie mam takiego makijażu, bo mam bronzer, róż, rozświetlacz, pudr i wszystko.
2,000 years later.
Także właśnie on jest tak, ten tusz byłby raczej lepszy do takiego make-up no make-up, a przez to, że dzisiaj mam też mocniejszy makijaż i chciałam po prostu przetestować właśnie ten i zobaczyć, czy to jest naprawdę, czy naprawdę widzę różnicę i delikatną widzę. Ja umrę tutaj, przysięgam. Także maskarka od Sky High. Już Wam tutaj pokażę, bardzo proszę, Sky High. I odcień, to jest... Tutaj macie, nie wiem, kod kreskowy, nie wiem, czy Wam się do czegoś przyda. W każdym bądź razie kolorek tutaj próbuję Wam właśnie go znaleźć. O, nie zobaczycie tego, ale tutaj nawet jest napisane tutaj na opakowaniu jest Cosmic Black. Także tak wyglądają moje łowy z poprzednich 2 dni. Ja się teraz przebieram, w sensie tylko spodenki mam jeansowe.
Które są takie niezbyt wygodne, tak wiecie, do chodzenia po domu, także przebrałam się w jakieś dresowe i prawdopodobnie poleżę sobie, pooglądam coś i będę się musiała zacząć uczyć biologii, bo mam olimpiadę w październiku i po prostu we wakacje się już uczę. Gadałam do Was przez 2 minuty, ale włączyłam tryb 0,5, który nie wygląda zbyt ładnie tutaj w tym aparacie, w sensie w tym telefonie, także zrezygnowałam z tego i powiem Wam jeszcze raz to, co chciałam powiedzieć. Po pierwsze, zrobiłam <coughs> sobie herbatę, bo jak słyszycie, moje gardło trochę nie gardłuje i będę się teraz uczyć biologii. Wzięłam podręcznik też do trzeciej klasy oczywiście, dlatego że to z niego na początek zaczynam się uczyć. I wczoraj z pierwszego działu, z trzech tematów zrobiłam sobie takie fiszki i teraz te fiszki, one tak wyglądają tutaj od tej strony. A teraz te fiszki chciałabym sobie powtórzyć, zobaczyć, czy wszystko pamiętam właśnie z wczoraj i jeśli tak będzie, to przeczytam powtórzenie i przejdę do kolejnego działu. Także w sumie tyle. W poprzedniej części się trochę za bardzo rozgadałam, gadałam do Was chyba 15 minut, także teraz muszę się już sprężać, bo ja nie wiem po prostu ile dni, z ilu dni i ile czasu ja będę nagrywać tego vloga, także wish me luck teraz, bo się muszę tego pouczyć trochę. A zaczęłam się już uczyć, jak widzicie, też związałam sobie włosy, bo jest strasznie gorąco dzisiaj też, jak widzicie, zasunęłam tutaj zasłony, bo inaczej bym po prostu chyba odleciała z gorąca. I robię sobie pierwszy temat. Pierwszy temat tylko czytam, bo to jest taka bardziej powtórka z drugiej klasy, a ja drugą klasę będę w kolejności robić później. Także ja sobie tak tylko szybko przeczytam i polecę od razu do drugiego tematu. Drugi temat jest całkiem przyjemny, powiedzmy. W ogóle uważam, że człowiek jest przyjemny. A trzeci temat to już są choroby skóry, bo teraz robię układ powłokowy. Także tak, widzę się z Wami, jak już to po prostu skończę. Przebrałam się, jak widzicie, i my teraz z rodzicami jedziemy i w ogóle też zrobiłam sobie kreski, tylko że trochę nierówno mi wyszło. I my teraz z rodzicami jedziemy do kina na Formułę 1 i taki outfit, bardzo proszę, spodenki jeansowe i taki t-shirt papaya coconut. Mega, mega ładny. Daje mi taki surferski vibe trochę. Także zakładam jeszcze forsy na nogi i lecę.